Proszę, żeby to trafiło go. Nie. Proszę. Cześć, siemano, witajcie, to ja, MichalKaylan, kolejny odcinek na kanale. No i dzisiaj gramy sobie takie Bedwars na Hypixelu, jak zawsze na moim kanale. No i tak, ogólnie trochę się spóźniłem, no spóźniłem, mam idealnie 16 żelaza i 4 złota na wełnę i na drewno. No i lecę już do mojego, nie chciałem powiedzieć przyjaciela, ale to na pewno nie jest przyjaciel, tylko to jest mój wróg. Sąsiada miałem na myśli. Ale mało. Dobra. Ogółem to bardzo dawno nie grałem w tą grę, no bo nie miałem zbytnio czasu. No i... Aha. Aha, gościu, gościu, ale gościu, gościu, gościu. Co on wyprawia? Mało, jestem bardzo dobry i zostaw za to łapkę w górę XD. Gościu, czaj, gościu napisał. Napisał, że nice. No. No dzięki. Dobra, to ja lecę do... chyba do... Kto tam się został? A lol, tutaj jeszcze White i Pink się sobą walczą. Albo nie walczą, tylko bo próbuję iść... Próbuje on iść do... No. No, git. Bo próbował tutaj iść, widzę White do mnie chyba iść, bo widzę, że mogą mnie stargetować, no bo jestem słynny youtuber. No ale dobra, pyk, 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 pyk. A, chciałbyś. Wiesz co dostaniesz na łeb? TNT. I co teraz? LOL. Aha, spoko. Fajny knok. Gościu napisał, że mam fajnego reacha. No, widać, widać, że mam reacha. Gram na Blazing Packu, więc no mam reacha, no. Proste, że tak, grasz na Blazing Packu, masz reacha. No, na pewno. Widzę, że tam Green do niej idzie, to szybko bym chciał, tak szczerze, zniszczyć to łóżko i sobie pójść do bazy, bo pewnie chyba nawet nie zdążę, bo mam target oczywiście, że tak mam target. Pokaż zdążę. Oh my god. No znowu mam 4T. To jak myślicie, no idziemy od razu na tego typa, co mnie zniszczył chyba, nie? Sharpa kupuję i nie ma nawet zbrojki XD.
TNT bym kupił i bym poszedł z potami na tego typa. Ale ogólnie to muszę mu podziękować za zniszczenie łóżka, tak nie będę musiał się martwić, że kto inny mnie zniszczy. No ale dobra, dwa diaksiki. No i będę musiał pójść do... no tutaj o, żeby sobie zdobyć parę tych żelaza trochę, bo zbrojki jeszcze nawet nie miałem. Lol. Czemu wszyscy mnie targetują, co? Lol. Czemu ty mnie, gościu, targetujesz? Ja nawet nic ci nie zrobiłem. A Green ma fireballa widziałem. Najpierw takie rzeczy się kupuje jak prąd. Później proszę, żeby tu miał złoto, nie mam złota. Ty miałeś złoto, nie miałeś złota. To tam idzie green. Dobra, mam na taki fajny mieczyk. Zobaczmy, czy... Tak, on zniknął, chyba mi się tak wydaje. Nie chcę tutaj ryzykować i po prostu zrobię coś takiego. Bo widziałem, że jak green tam znikał gdzieś, więc mi się wydaje, że on jest na invisie i na jumpie, ale mogę się mylić. Pięknie się do niego buduje. No. Zobacz. A lol, tam jeszcze się chował. XD. Jaki haker, nie no, że ty. Po prostu, może jakbym tam rzucił, to by spadł. Gościu, on jest targeterem, on tylko targetuje ludzi, nie? Kurde, znowu jakby tam rzucił fireball, to by spadł. Rzucę. Traf, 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 traf. Aj, szkoda. 14. Zastanawiam się, czy iść na tego typa, no bo niby chciałbym mu dać, napisać elf na czacie, no bo wiecie, nie? To zawsze fajnie. Ale coś czuję, że on będzie miał albo opsa, albo, no opsa to jeszcze nie ma, ale będzie miał. Ale później może będzie chciał kupić tego opsa. Dobra, będziesz miał Elkę na czacie, typie. Za zniszczenie mojego łóżka. Będzie miał Elkę, jak nie wiem, na czacie gwarantowaną. Pyk. No nie, no dopiero może pod koniec, jak już wygram o tą arenę. To jeszcze taka, dawaj, pyk, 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 takie rzeczy się robi tutaj i robimy tak, robimy tak, robimy tak. I widzę, że Pink do mnie się... Co ty w ogóle kombinujesz, Pink? Co ty, kurde, kombinujesz? Co ty, typie, kombinujesz? Co ty, typie, kombinujesz? No mów. Tłumacz się.
No. Jezu, jaki typo, no. Poszedłbym tak szczerze po jakiegoś fireballa, no bo niby... Nie, no, wiem na 100%, że będzie chciał mnie... Lol. Ten green będzie chciał mnie po prostu zabić. Dlatego sobie kupię... Tak, o sobie kupię tego. On jest tam. Hehe. On wie, że ma fireballa, więc ja bym wykorzystał tą szansę i zdobył jakieś M, tak, no bo on będzie miał też bardzo dużo M, pewnie, zapewne. I kto tam idzie? Idzie może ten? Nie, tutaj jest pink. To spoko. O, to są podwójne M nawet, to mi się już podoba. I więc tak, teraz bym poszedł do swojej bazy, czy tam, nie wiem, do jakiejś tam bazy, obojętnie. Pyk, tylko żebym nie dostał fireballa w plecy, bo to by było bardzo niemiłe. No właśnie odchodziło. Więc tak, co kupię? Na pewno fireballa, perłę i jump invis, bo to jest bardzo OP. I na razie tak, invis tu. I to by było chyba na tyle. I protę też ulepszę. I zjem to. Lol, 12 zł, to bym kupił jeszcze 2 TNT. No bo... Też nie chcę już używać mojej perły, ale zapewne będę musiał za niedługo jej użyć, bo Green będzie na mnie szedł z Invisem, ale to tylko jest lol. O, nice. Już nie będę musiał zniszczyć łóżka, to już też jest fajne. Ale już wiem teraz, gdzie jest Green. On jest u Pink teraz. Ja zbiorę jeszcze te M i dam sobie tutaj parę bloków, żeby mieć. I tak szczerze, to co bym mógł zrobić, to kupić kompas i no i zobaczyć, gdzie jest green, bo to jest jedyna moja, czego się boję, tak szczerze. Zobaczymy, jak będzie się zbliżał do mnie, to znaczy, że pije Invisa. Dobra, on jest tam.
Dobra, widzę, że tam jest green. On się tego nie spodziewa w ogóle. Ma Elkę. O kurde, proszę. Jest, easy, dobra. Proszę, żeby to trafiło go. Nie. Proszę. Kurde. No nie, ja tego nie mogę przegrać przecież. Spoceniec mode, spoceniec, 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 spoceniec. Normalnie taki reacha mam, że o Jezu. Dobra, pyk, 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 pyk i wygraliśmy to. O Jezu, jak ja jestem dobry, no, no, no przyznajcie, że jestem dobry, no Jezu, no przecież ja jestem MichalKaylan, nie? No, to dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie widać mnie, pójdę na lobby. No to dzięki za obejrzenie tego odcinka, bardzo ci dziękuję za tutaj lajka, komentarz, no i suba mi daj z dzwonkiem, bo niedługo szykuję taki montaż, który jest naprawdę dobrze dopracowany, więc zostaw tego suba i dzwona i lajka i komentarz, bo to bardzo motywuje do dalszych działań. No to dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka jeszcze raz. No i siema!